Co tam widzisz?
Fale.
Ty, teraz są fale faktycznie.
Statki. To szory gdzieś. W ogóle stoję w jakichś krzaczorach.
Krzaczorach. <laughs>
Nie można popływać?
Pewnie można. Znaczy nie wiem, czy można tam wejść. Chyba nie, to nie jest trochę ograniczone.
Nie, na razie tylko tak. O. Gdzie drzwi?
Patrz, co znalazłaś.
Beczuszki.
Beczułki.
Na razie nie mam żadnych toolsów, tak? Żeby tak sobie to...
Nie, nic z tym nie możesz zrobić. Włączę następne, jak włączę Skyrim albo Half-Life'a, to sobie coś porozbijamy. Muszę te sterowniki podogrywać jeszcze odpowiednio, żeby to działało.
Hello. Takie szczegóły, wiesz, jak ziemia brązowa w tych kwiatkach, czy coś takiego widać, że...
No. Czy nie wiem, mi się wydaje, że są gry z lepszą już grafą do tego, ale to jest fajnie, że może, że dobrze działa z tą głową kręconą, nie?
Wow.
O, ten ogień to nieźle jest. <laughs> Uważaj, nie popatrz się. <laughs>
<laughs> A teraz mnie zgubiłam.
No dawaj, tu masz.
Ja się wystraszyłam.
Tu masz W. No, widzisz, dobrze. Znaczy, że masz jeszcze ludzkie odruchy, jeszcze całkiem nie zinternetowałaś się, że już się ognia nie boisz. <laughs>
A takie motion sickness, rzeczywiście ludzie nie będą mogli w to grać za długo, bo to... Huh.
No, nie, nie, nie wiem, czy za długo będą mogli. To jest napisane, żeby uważać przy epilepsjach i jakichś tam innych, jak masz.
No dobra, bo...